Witamy, witamy. My znowu w lasku.
Chcesz zobaczyć mój motor? Jeszcze jakiś po przejściach.
Motor.
Motor.
Motocykl.
Mhm.
Jest pierwszy fant Oli. <laughs> Lecimy.
Nie, pierwszy był drucik.
Pierwszy był drucik. Ja już jestem tam. No i pierwszy ciekawy dołek u mnie. Już wykopałem. I musi być w tej grudzie. No i w końcu jest mały guziczek. A mam już kilka takich. Jest łóżkiem. Fajny. No i myślałem, że wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. A Ola mówi, już dawno mam 10 groszy. Jest pierwszy krążek. O. <laughs> A ty masz aluminiowe masz, czy z tego? Z brązu?
Nie,
Aluminium. A ja mam z miedzioniklu, nie z brązu, z miedzioniklu. 49. Ładny stan. Fajny. Już widzę, że ktoś sobie wysypisko zrobił. Ja mam medalik aluminiowy. Chyba się palił. Matkę Boską z dzieciątkiem. To chyba był Jezus. Ale straszna purchla.
Tragedia. Dosłownie kawałek dalej. Tam nie będzie widać, bo zasypałem dokładnie. Sygnał 69,70. I taki fajny, duży prusaczek z koroną. O, bez uszka. No, całkiem fajny, całkiem fajny stan. No i mam drugą monetkę, chyba. Widzę rancik ząbkowany. Ojej, oj. Strasznie obrośnięta. Przeczyszczę ją delikatnie. Kurczę. Wieje dzisiaj PRL-em. 1981. Obstawiam 2 złote. No i jesteśmy na takiej dróżce. I jak to na dróżce jest guziczek i z uszkiem taki grzybek. Jest fancik na wierzchu. Teraz zobaczymy, co to jest. A chyba jakaś plomba za czasów PGR-ów. Tak mi się wydaje. Teren jest naprawdę, naprawdę super. No i co chwilę jest sygnał. Teraz znowu 72. 72 stały. A już widzę swastykę. Będzie Adolfik. Piątka. Był czysty sygnał na kolor. I z takiej głębokiej dziury wytargałem. Nie wiem. Może miecz. Nic. Lecimy dalej. Następny sygnał. Nieciekawy. I wyszedł guziczek. Przetarłem go już.
Pewnie niemiecki albo pruski. Coś Ola się nie chwali. Tylko siebie nagrywam. Był sygnał 60. Na samej powierzchni wykopałem na 5 centów. On praktycznie pod powierzchnią leżał. I jeszcze drewienko się zachowało. Gdzie lecisz? Także jest Bozia, jest dobrze. Piękny.
Uciekać, uciekać.
No, rozwaliłeś mrowisko.
No. Mówię,
Było.
że mnie teraz zeżrą żywcem. Mhm.
To co zwykle.
To co zwykle. Jezu, zjedzą mnie żywcem tu.
To jest pokrywka, jak to nazwać?
Do śmietany albo do masła, nie?
Sreberko od śmietany albo jak masła, mleka.
Albo do mleka. Do mleka. Kiedyś jak były na butelkach takie, nie?
Jak były tak w szklanych butelkach. Chyba do mleka. Śmietana była zielona, a kefir był niebieski. Z tego co pamiętam.
No, jakoś tak, no.
Także to była od mleka.
Uważaj, bo cię mrówki zjedzą.
Mówiłem, że przy drodze będą wychodzić fanty. <laughs> Jest kulka muszkietowa. Ogólnie słabo dzisiaj, chyba ci się nie spadło, bo nic się nie dzieje.
No.
Miejscowa jest mega. Łyżki wychodzą na kilogramy, a z fajnych fantów nie ma co pokazać.
Masakra. Coś go zjadło.
Nabrał wilgoci do środka. Spuchł.
No.
Ale łóżko ma. <laughs>
<laughs> No. <laughs>
No ja się nachodzę. Nie mogę szybciej znaleźć? Co będzie fan dnia?
Nie wiem, czy to będzie fan dnia.
O ja pierdzielę.
Ty wiesz, co to jest?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Tam z tyłu za bardzo nie widać, nie?
Nie ma nic z tyłu.
No.
Jakiś medal.
No medal. Z przodu coś jest, ale co to jest? Trzeba było umyć w domu.
No. Szukała, szukała i znalazła.
Było napisane, ale ciężko to będzie.
Coś tu jest na dole. Jest data 1800 chyba 40. Chociaż no 18 jest na pewno tutaj na dole. Łapy się trzęsą.
No tutaj napisane coś jest z boku też, nie? Widzisz? Dookoła jest coś napisane.
Dookoła. Nie no, mistrz fanciur.
Ale co to będzie, to nie wiem.
Szkoda, że nie talar. Ale wielkości naprawdę <laughs> mega. Mega, mega.
Biło na 86.
No i w końcu coś u mnie. Była seria Wally. Sygnał 64. I jest silver groszek. Jest sreberko. <laughs> O, przetarłem. 1824. Sreberko. Silver groszek. Silver grosz. Długo, długo nic. I wyszła SK. Albo piątka. Mosiężna. Bo przyhaczyłem delikatnie. Ale nie sposób było nie przyhaczyć. Bardzo głęboko była. Sygnał 53. I już widzę. Fajnie. Wyszedł krążek. No. Chyba monetę. Nie, guzik. Guzik, nie moneta. O, niestety bez zdobień i bez łóżka. Guzik gładki. Nic, kop. <laughs> Monetkę. Malutką monetkę. Pewnie fenolek. Ta. Cesarstwo niemieckie. Ale zajechany.
No i wiadomo, za wioską na Ugorze taki widok. No i chyba już będzie ostatni mój sygnał. Już powoli, powoli wracamy do auta. O, taki ładny guziczek. Coś tam jest napisane. Wyostrz. O, gładki. Gładki dwupłaszczowy. O, tam był guziczek. Tam już widać auto. A tutaj jeszcze się trafiła klamerka. Nie wiem, czy to jest z buta. Ładnie zdobiona. Fajny fancik. Ola, mówiłem, zasypuj dołki.
No widzisz?
<laughs>
Złota szukam.
Fajnie było, ale się skończyło. Robimy podsumowanko. Kurczę, nie wiem jak to. Ogrom śmieci dzisiaj. Harmonijki, łyżeczki, blachy, flaszeczki, zegarki. No jest tego naprawdę opór. Także było dzisiaj pokopane. Co pani tam szuka?
Ja wrzuciłam coś i nie wiem. Nie znajdę już tego.
No, Ola się obijała, jeśli chodzi o śmieci. <laughs> No i to lepsze fanciki. Ola 5 monetek. Ten medal, 3 guziki
No to jeszcze jeden rozwalony, ale tylko wyrzuciłam, nie wiem.
i motocykl.
No.
Ja zacznę z tej strony. Krzyżyk, medalik, prusaczek fajny, klamerka też elegancka. Też mam 5 monetek. Tak. Też mam 5 monetek. Wpadło sreberko.
A tu guzików na gościa. Co za guzik?
6 guzików, gładki.
No to polski. Ten też.
No i taki jeszcze z jeansów.
To jest ten to jest pod. Pod guziczkiem co jest, nie?
Taki ćwiek.
No właśnie.
No. Także wypad 4 godziny w terenie.
O, to jest to.
Ogólnie bardzo fajnie. To?
Mhm.
Nie.
Nie?
Nie, ten ma łóżko tutaj.
No ale to bardzo podobnie wygląda.
Także fajnie było. Zobaczymy jutro, może odpoczniemy, pojutrze wyskoczymy.
No.
No. <laughs> Ale styrany jestem, masakra. Dobra, pozdrowionka, miłego wieczoru. Dziękujemy oczywiście za suby, za lajki.
Papa.
Znaczy za łapki, chciałem powiedzieć, za łapki.
Do łapki.
<laughs> No i do następnego. Trzymajcie się, hejka.